Cześć, witam Cię serdecznie w czwartej części serii Teraz ja. W poprzednich odcinkach mówiliśmy o ranie zasługiwania i o ranie odrzucenia. Dzisiaj przechodzimy do kolejnej, bardzo głębokiej i bardzo bolesnej rany porzucenia. Czym różni się rana porzucenia od rany odrzucenia? Na początku ważne jest rozróżnić, odrzucenie boli w tożsamości. Na zasadzie nie jestem chciana, nie jestem wystarczająca. A znowuż rana porzucenia boli w więzi, czyli poczucie ktoś, kogo kocham i kogo potrzebuję, odwrócił się ode mnie, zostawił mnie samego, czuję się porzucona, porzucony. Porzucenie to rana więzi, rana relacji. To nie tylko brak obecności, to jest doświadczenie. To jest na zasadzie byłeś, a potem cię nie było. Byłeś, byłaś, potem odsunęłaś się ode mnie. Potem gdzieś znikłaś, potem byłaś niedostępny dla mnie, czy byłaś niedostępna dla mnie. Porzucenie może być fizyczne, ale może być też emocjonalne. To, że ktoś fizycznie cię nie zostawił, nie znaczy, że nie poczułaś się porzucona. Jak powstaje taka rana? Najczęściej pojawia się w wieku od 1 do 3 lat. Wtedy dziecko intensywnie buduje więź i poczucie bezpieczeństwa. Porzucenie może wydarzyć się w wielu sytuacjach. Na przykład, gdy pojawia się rodzeństwo. Mama nagle musi swoją uwagę podzielić na dwie, może trzy osoby. Lub gdy rodzic emocjonalnie się zamyka, jest w depresji, w kryzysie, w poczuciu jakiejś bezsilności. Gdy ojciec ucieka na przykład w alkohol. Dziecko nie nazwie tego typu, to wybrał alkohol zamiast mnie. Ono tak tego nie powie, ale jego ciało i emocje czują dokładnie, tata mnie porzucił, coś innego jest ważniejsze niż ja. Kolejne, kiedy ojciec lub matka, załóżmy tutaj, że ojciec odchodzi do innej kobiety, co wtedy czuje dziecko? Nie ma dla mnie miejsca w jego życiu. Kolejne, może się zdarzyć, że mama wybiera albo ucieka w pracę, czyli ucieka od trudności, zamyka się w sobie, zamyka się w świecie pracy i dziecko czuje, że zostało samo, bo ono nie ma do kogo się zwrócić, bo mama zawsze mówi nie przeszkadzaj, jestem teraz zajęta, zamyka się. W ustawieniach systemowych często widzimy, że dziecko nigdy nie odwróci się od rodzica. Zawsze w głębi duszy pozostaje z nim więzi, zawsze. Ale jeśli rodzic odwraca się od dziecka emocjonalnie lub fizycznie, wtedy dziecko zaczyna odwracać się od samego siebie. I to jest najboleśniejsze. Wiele osób, które posiadają tą ranę, często mówią: ja nie umiem być sama, ja nie znoszę ciszy. Dlaczego? Bo w dzieciństwie samotność kojarzyła się z czymś złym. Było cicho, ale ta cisza była złowroga. Za chwilę wracał rodzic i zaczynał się krzyk, kłótnia, chaos. Cisza była jak zapowiedź burzy. Dlatego dorosła osoba Z takimi doświadczeniami unika ciszy, unika samotności. Ciągle musi być ktoś obok, nawet jeśli ktoś raniący. Nieważne jak mnie traktuje, byle jaki, ale byleby był. Byleby miała poczucie, że ktoś jest, że nie jestem sama. Jakie są objawy tej rany w ciele? Takie osoby często mają dolegliwości, osłabiony kręgosłup, czyli brak wewnętrznego oparcia, problemy z oskrzelami, czyli zapis płaczu i tęsknoty, migreny, konflikt emocjonalny. W emocjach i zachowaniu nagłe spadki nastroju, huśtawki emocjonalne, dramatyzowanie, histeria, wybuchy, jako wołanie nie odchodź ode mnie, zobacz mnie, zostań ze mną. Ogromna potrzeba wsparcia, ciągłe zapewnianie, że jest ten ktoś przy tobie, że cię kocha, że cię nie zostawi. Osoby dorosłe z raną porzucenia często wchodzą w toksyczną relację. Przyciągają partnerów, którzy są niedostępni emocjonalnie i takich, którzy odchodzą i wracają. Taka osoba sama potrafi porzucać, gdyż lęk przed bliskością staje się zbyt silny i boi się zaryzykować. Żyje w cyklu huśtawek. Przyciągania, porzucania, tęsknoty, rozczarowania. Widzicie ten schemat toksyczny? Zamiast spokojnej miłości wybiera emocjonalny rollercoaster, bo tam w środku cały czas pulsuje stary głód. Nie zostawiaj mnie. I ta osoba doskonale dobrze wie, że ten mechanizm jej nie służy, ale ona tylko taki mechanizm zna i jest tak przyzwyczajona do tego mechanizmu, że pływa w tym idealnie i nie potrafi z niego zrezygnować. Teraz chcę Ci podać przykład, który bardzo często pojawia się w pracy na sesjach. Ojciec ucieka w alkohol. Zamiast chronić swoje dziecko, zamiast być filarem, staje się tym, którego matka poniża, wyśmiewa, odrzuca. Widzi nieudacznika, na którego nie może polegać, zawsze jest wściekła, ciągle coś jej nie pasuje. Dziecko patrzy i wchodzi w taki sojusz z mamą. Zaczyna widzieć ojca jako słabe ogniwo, jako kogoś, kogo trzeba ratować, no bo zaczyna wierzyć, że ten ojciec się do niczego nie nadaje, bo słucha i słyszy cały czas matkę. Ale kiedy widzi go mimo wszystko jako słabsze ogniwo, które trzeba ratować, podkłada się za ojca, bierze odpowiedzialność ojca i staje obok matki, czyli staje się mężem swojej matki. Ale w środku ma ogromny żal, bo czuje, że to ojciec powinien był wziąć tę rolę. To ojciec miał być tarczą ochronną dla niego. A on tego nie zrobił z jakichś powodów. I co najczęściej wybija właśnie na ustawieniach hellingerowskich?
Że ojciec tak naprawdę nie radzi sobie z całą sytuacją, odsuwa się w kąt, pozwala sobie na takie traktowanie, ale tylko dlatego, że chce być cały czas przy dziecku. Nie potrafi poradzić sobie z matką, z życiem, ale nie chce zostawić dziecka. Ale dziecko tego nie widzi. Co się dzieje z taką osobą w dorosłości, kiedy ona dorasta? Bardzo często ucieka od wszystkiego, co przypomina jej ojca. No bo przecież ojciec był nieudacznikiem. On nie chce być taki sam jak ojciec. Może osiągać domy, samochody, sukcesy, ale w głębi duszy nie czuje się szczęśliwy. Bo nie żyje swoim życiem, tylko walczy z cieniem ojca. Nie chcę być taki jak ojciec. Uciekam przed tym, żeby być porównywanym jak do ojca, a tak naprawdę sam wchodzi w tą rolę ojca, bo poczuł się porzucony przez niego i cały czas próbuje znaleźć drogę do tego ojca. Jednocześnie w głębi to dziecko jednocześnie ucieka przed tym ojcem, ale ono kocha w duszy. Kocha tego ojca. Tylko nigdy ta osoba nie mogła tego pokazać. System rodzinny, coś tu się zadziało, że nie pozwala na to. W tym przypadku była matka, która zagrodziła, nie pozwoliła dziecku do ojca. Co wtedy dzieje się w takiej osobie jeszcze? Tutaj pojawia się cichy bunt wobec siebie samego. Nie pozwolę sobie mieć więcej niż miał mój ojciec. Nie pozwolę sobie być w pełni szczęśliwa, szczęśliwy, bo to się tyczy i do kobiet, i do mężczyzn. To jest właśnie mechanizm rany porzucenia. Kiedy ta osoba zaczyna zauważać, że ten ojciec, nieudacznik, tak naprawdę nie był nieudacznikiem, bo był silną osobą, która oddała swoje życie, żeby być blisko tego dziecka, nagle zaczyna widzieć tą osobę z innej strony. Ale dobrze, co się dzieje wewnątrz takiego dziecka? Dziecko porzucone nie powie, oni mnie porzucili. No tak nie powie. Dziecko powie do siebie, to ja jestem nieważna, to ja nie zasługuję, to ja muszę coś zrobić, żeby oni zostali. I zaczyna wierzyć w to, że jest beznadziejna. I zaczyna wierzyć, że zasłużyła na to, że za słabo się postarała i zaczyna odrzucać sama siebie. Jak to wygląda w dorosłości? Taka osoba często sama porzuca relację, zanim zostanie porzucona, bo woli być przed tym, niż cierpieć. Albo odwrotnie, trzyma się kurczowo za wszelką cenę, żeby nie zostać sama. Boi się samotności, bo samotność kojarzy jej się z ciszą, Mogło być tak, że kiedy była sama, była cisza, po tym działo się coś. Mama wracała z pracy i znowu była niedostępna. Traktowało to albo odczuwało to jako karę albo złe doświadczenie. Taka osoba żyje z ogromnym lękiem przed samotnością. Robi wszystko tylko, żeby ktoś z nią był, żeby nie została sama. Podsumowując to wszystko, rana porzucenia jest jedną z najtrudniejszych, bo dotyka samego serca więzi. Osoba z tą raną często żyje z ogromnym gniewem na rodzica, na partnerów. Ale tak naprawdę za tym gniewem stoi gniew na siebie. Ta osoba porzuciła siebie wtedy, kiedy uznała, że rodzic się odwrócił. I dopóki nie wróci do samej siebie, dopóki nie powie sobie, ja jestem ze sobą, ja siebie nie porzucę, dopóty ta rana będzie kierowała jej życiem i wyborami. To, co możesz wziąć dla siebie z tej części, to świadomość. Świadomość tego, że nie jestem winna, że rodzic się odwrócił, bo może się tak naprawdę nie odwrócił. Może on nie potrafił się zachować inaczej. Albo on musiał się odwrócić, bo jego odwrócenie się przybliżało go do ciebie, chociaż ty tego nie widziałaś, nie widziałeś. Ale to ty możesz dziś zdecydować, że już nie będziesz odwracać się od samego siebie, bo to chodzi o ciebie, nikogo innego. I teraz mam dla Was ćwiczenie. Kiedy skończysz oglądać ten odcinek, proszę Cię, żebyś położył się na sofie. Z zamkniętymi oczami weź głęboki wdech i wydech parę razy, tak żeby Twoje ciało się uspokoiło, żebyś poczuła, że osiadasz, że jest spokój, że jest cisza. Powyłączaj wszystko, co jest dookoła. Radio, telewizja, wszystko. Żebyś pobył sam w ciszy. I nastaw zegarek na 10 minut. I kiedy ty leżysz tak spokojnie, z wdechem i wydechem, wdech i wydech, to zadaj sobie pytanie. Kiedy pierwszy raz poczułam się porzucona przez siebie? I zobacz, co ci przyjdzie. Możesz robić sobie takie ćwiczenie codziennie i za każdym razem zadawać inne pytanie. Pytanie takie, które dotyczy Twojego codziennego życia albo tego, co czujesz, że potrzebujesz. Spróbuj. A ja zapraszam Cię do kolejnej części już w przyszłą niedzielę o godzinie 21.
Pamiętaj, u góry link do mojej strony, gdzie możesz się zapisać na darmową konsultację. Na dole w opisie pod filmem, tam są też kontakty do mnie. Tak więc jeżeli czujesz, że nie radzisz sobie z którąś z tych ran, które tutaj omawiamy, lub jesteś w jakiejś sytuacji życiowej, z której nie potrafisz wyjść sama, nie możesz sobie dać rady, tak więc zapraszam Cię do kontaktu ze mną. I oczywiście podziel się w komentarzu na dole, czy taką ranę rozpoznajesz u siebie? Czy podobny schemat rozpoznajesz ze swojego dzieciństwa? No i oczywiście pamiętaj, naciśnij na dzwoneczek, który przypomni Ci o kolejnej serii. Do zobaczenia.